Witam w ten piękny dzień, bardzo słoneczny, ciepły. Witam błękitem nieba i błękitem chabrów górskich. Przepiękne niebieskie kwiaty.
Witam, witam z ogrodu marzeń. Ja przycinam niezapominajki. Jeśli chcemy, aby niezapominajki nam się wysiały, to można je zostawić, aż zawiążą nasiona, a jak nie, to można też poczekać, jak zawiążą nasiona, wówczas ściąć i siać podobnie jak koperek. Ja tak siałam właśnie niezapominajki, zbierałam kępy i chodziłam po tych miejscach, gdzie chciałam, żeby rosły i rozsiewałam. Podobnie zresztą postąpiłam z naparstnicami. Dlatego też naparstnic w tym roku mam bardzo, bardzo dużo. Nie wszystkie właśnie wypuściły pąki kwiatowe, ale kwiatostanowe, ale zobaczymy, poczekamy, może troszeczkę później zaczną kwitnąć. W każdym razie jest ich bardzo dużo i naparstnica kwitnie w drugim roku. W pierwszym roku wyrasta rozeta, a w drugim roku kwitnie. Zaś niezapominajka jest to bylina wieloletnia i jak ścinam, to co robię z takimi kwiatami? Można je zostawić na rabacie i jest bardzo, bardzo sucho, więc można zostawić, ale można też te większe, które chcemy, żeby tutaj ładnie było, pozbierać. Dlatego ja chyba częściowo zostawię, pozbieram tylko te, których rzeczywiście jest bardzo dużo. Tutaj muszę uważać, bo są i liliowce, i są jeszcze róże, żeby przypadkowo właśnie nie ściąć sobie tych roślin, które tutaj rosną obok.
A te, które zostaną i zawiążą tutaj nasiona, to akurat mnie nie przeszkadza, ponieważ chciałabym, aby to miejsce rzeczywiście się jeszcze zagęściło. Pielęgnacja ogrodu to także podlewanie. U mnie to podlewanie trwa tak naprawdę cały rok. Nawet nie wiem, czy zimą tak naprawdę nie bardziej. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie zbiorniki na deszczówkę systematycznie opróżniam, tak aby woda w nich nie pozostała, żeby mróz, gdy przyjdzie, nie zniszczył tych zbiorników. Więc staram się je systematycznie opróżniać. I co robię z taką wodą? Podlewam wszystkie rośliny. Najpierw podlewałam te, które są zimozielone, ale okazało się, Że bardzo dobry skutek jest, gdy podlewam również wszystkie inne rośliny, w tym byliny, czyli liliowce. One pozostają nasączona gleba, jest nasączona wodą, dzięki temu wiosną jest łatwiejszy start, rośliny rosną bujnie, zielone i przede wszystkim mają właśnie tę potrzebną wilgoć, a te lata są coraz bardziej suche i zbiorniki na deszczówkę są po prostu nieocenionym skarbem. Są bardzo pomocne, wystarczy, że troszeczkę pada i już te zbiorniki łapią wodę. Woda dla ogrodu jest niezbędna, bez ogrodu, sami Państwo wiecie, bez nawozu po prostu roślin praktycznie nie ma. One będą rosły takie chuderlawe, mizernawe, a później po prostu padną. Można dobierać teraz zestaw gatunków taki, żeby wytrzymywały suszę i takie też w ogrodzie mam, które lubią suszę i wręcz nie cierpią podlewania. Dlatego te rośliny są niepodlewane, natomiast pozostałe inne otrzymują swoją porcję wody. A tutaj podlewam liliowce. Mimo że rabata jest ściółkowana i to dobrze ściółkowana, to ziemia jednak przesycha tutaj wyjątkowo jakoś bardziej. Zresztą w ogóle tak jak w całym ogrodzie, bo jest to miejsce południowy stok, stok wieczny i jest tutaj zupełnie, są inne warunki. Jak podlewam ogród, żeby utrzymać go w takiej zieleni, żeby podlewanie było skuteczne? Najlepiej jest podlewać rano albo wieczorem. Niektórzy mówią, że lepiej rano. Nie wiem, mnie się wydaje, że w naszym ogrodzie, każdy ogród jest inny, każda ziemia jest inna, każde miejsce jest inne, więc może się to różnić, ale na naszym południowym stoku wiecznym ja zauważyłam, że podlewanie wieczorne jest o wiele lepsze. Dlaczego? Dlatego, że ta woda spokojnie sobie wsiąka w ziemię, ona tak szybko nie paruje, zachowuje wilgoć, natomiast gdy podlewam rano, przypali słońce i błyskawicznie ta ziemia, to wszystko się wysusza. Gdy próbowałam tę ziemię rozgarnywać i sprawdzać wilgotność gleby, okazało się, że jest bardzo szybko sucha. Dlatego w moim ogrodzie wydaje mi się, że podlewanie wieczorne jest zdecydowanie lepsze. I tutaj powiecie Państwo, no dobrze, ale wieczorem wychodzą ślimaki i wtedy mają łatwiejszy żer, bo one kochają wilgoć i zaraz czują i już są. To prawda. To prawda, no niestety mamy z tymi ślimakami problem. Na razie ich nie ma, jest ich mniej. A dlaczego? No dlatego, że noce są bardzo zimne i ślimaki nie są aż tak głupie, żeby żerować. Wychodzą dopiero wtedy, gdy już świeci słońce, robi się cieplej. Wtedy ja też wychodzę i rozmawiamy sobie uczciwie, tak jak trzeba.
Bo są szkodnikami i szkodników wyraźnie trzeba się pozbyć. To nie może być tak, tym bardziej, że jest ich bardzo dużo i jest to inwazja. Natomiast wracając do podlewania, czy podlewać troszeczkę, czy więcej? Niektórzy myślą, że jak tak troszeczkę podleją, że roślina jest podlana. Nieprawda. Ja mam tutaj rabaty docinane. One są docinane ciągle i tworzą się takie rowki. I podlewam dużo, bo ta woda na tych rowkach właśnie się zatrzymuje. Zatrzymuje się tutaj wilgoć. Dlatego podlewanie tak troszeczkę ino, ino absolutnie nie zdaje egzaminu. Ja pokazuję Państwu już to od lat, leję po prostu na wiadra. Innego podlewania nie ma. Podlewam dużo wiadrami i później kilka dni mam spokoju. Później zaczynam znowu. To jest takie najlepsze podlewanie, najlepsza metoda w moim ogrodzie, ale niekoniecznie u Państwa się musi sprawdzić, bo każdy ogród ma inną ziemię, gliniastą. Są ogrody, gdzie rzeczywiście jest ta wilgoć, więc nie ma potrzeby podlewania. Są ogrody piaszczyste, lekka ziemia. Są miejsca zacienione, gdzie też jest większa wilgotność, więc wszystko tutaj zależy od tego, na jakim terenie jest Wasz ogród, jaka jest ziemia. I musicie to przede wszystkim sami zaobserwować, oczywiście czytać, słuchać, jak ktoś postępuje, jak inni postępują, ale wyciągać wnioski i nie stosować wszystkiego tak u siebie na oślep. No trzeba troszeczkę to miejsce poznać, trzeba poznać glebę i dopiero wtedy ten efekt jest znacznie lepszy, a i wy przy tym zyskujecie troszeczkę czasu dla siebie. Tak więc obserwujcie, doświadczajcie. Ja podlewam właśnie tak i uważam, że efekty są naprawdę znakomite. Jak na taką suszę te rośliny po prostu dzielnie się trzymają, dzielnie to wszystko znoszą. A ja wkrótce będę nakręcała film, bo czekam na pewną przesyłkę i gdy ta przesyłka przyjdzie, to pokażę, w jakich miejscach, w niektórych miejscach, jak wygląda u nas ziemia. Bo już próbowałam coś przesadzić, no moje szczęście, że szczęka moja została, bo po prostu łopata, ziemia jest tak twarda, że dostałam łopatą i omal mi wszystkie zęby nie wypadły. No po prostu tutaj warunki są naprawdę trudne.
Borówka amerykańska zawiązała już owoce i teraz czas, aby podarować jej kolejną porcję nawozu. Ja mam tutaj nawóz dedykowany borówkom. Jest to nawóz plus mączka bazaltowa. Rozsypię wokół borówki i trzeba bardzo, bardzo obficie podlać.
Kolejne worki z sianem trafiają na strych. Będą zimą dla kur. A już tych worków tutaj się trochę nazbierało, chociaż tak naprawdę mieliśmy chyba drugie koszenie w ogrodzie. No jest sucho, więc kosimy co 3 tygodnie, ale jeszcze tego trawnika tutaj jest sporo, więc i tej trawy też się nazbierało.
Pracę zakończyłam w ogrodzie i pożegnam się, życząc miłego dnia i pięknego, pogodnego dnia.